Dzień dobry moi widzowie, z tej strony wasz analfabeta, który wie, że stolicą Sri Lanki jest Sri Jayawardenepura Kotte. Dzień dobry moi wszyscy widzowie, z tej strony Kubakok, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz. A naszym dzisiejszym pojazdem, który zagramy w kolejnym odcinku z serii LOL Tanki, będzie radziecki light drugiego tieru MS-1. No i pewnie wiecie, że jest to czołg raczej kultowy w tej grze, legendarny. Ci, którzy grają w tą grę, no to na pewno wiedzą, o jaki czołg chodzi. Szczególnie ci, którzy grali w dużego WOTA, albo ci, którzy już mają jakąś tam karierę w tej grze, kilka lat grają i wiedzą, że kiedyś ten czołg był pierwszym tierem. Są wiadomo mity, legendy o tym pojeździe, ale na pewno mitem nie będzie to, że dzisiaj rozegramy nim bitewkę i na pewno będzie omówienie. No i tak jak zawsze opowiem wam parametry pojazdu, nie będę tutaj długo opowiadał. Powiem, jak przygotować ten pojazd, tylko wyposażenie powiem. No i potem zagram jeszcze bitwę. Ale zanim przejdziemy do omówienia pojazdu, no to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale oraz kliknąć dzwoneczek, żeby nie pominąć następnych filmów na kanale. Kliknijcie w łapeczkę w górę, jeżeli wam się materiał podobał i napiszcie komentarz, ocencie ten film, czy wam się podoba, czy nie. Albo powiedzieć, czy zdobyliście MS-1, czy nim graliście, czy też doradzić, jak jeszcze lepiej grać tym pojazdem, więc lecimy z omówieniem. Postaram się nie omawiać za długo tych parametrów, po prostu będę mówił, czy to jest ok, czy nie. Punkty wytrzymałości 435, uważam, że jest to raczej wynik średni. Pancerza nie ma, szansa na pożar 20%, ale się ten czołg nie pali raczej. Zasięg widzenia standardowy, kamuflaż w miarę dobry. DPM 696, myślę, że jest ok jak na drugi tier, czas przeładowania 4,7. I mamy średnią uszkodzenia 55, więc uważam, że nie jest jakoś tam źle. Penetracja 51. Mogło być trochę więcej, tak około 60, ale i tak to nieźle. Czas celowania 2,2 sekundy, bardzo fajny wynik. Rozrzut na 100 metrów 0,36 to już trochę gorzej, ale no te niskie tiery zazwyczaj są celność. Limit obrotu działa 8 stopni depresji, to jest bardzo fajna wartość. Podnoszenie 25 też bardzo dobrze. Prędkość maksymalna 37 km na godzinę, cofanie 10, niestety cofamy się gorzej, jazda do przodu jest natomiast ok. Moc na tonę na pewno nam pozwala rozwinąć tą prędkość 14 koni na tonę, to jest wartość dobra. Czołg bardzo leciutki, niecałe 6 ton, 5,5 tony ponad, więc raczej łatwo będzie go staranować, chociaż taki UE37 to na pewno będzie normalnie do staranowania nawet tym pojazdem. Prędkość obrotu wieży 38, dobra wartość, obrót kadłuba 53, bardzo dobra wartość. Opory dla gruntu ok.
Więc po parametrach widzicie, że nie ma lipy, jest to czołg w miarę fajny, uniwersalny, można grać nim na wieżę, chociaż nie odbija. No tak jak wiadomo, każdy czołg na niskim tierze. Ale mamy tak, uniwersalny, który ma dobre opuszczenie działa, który ma w miarę przyjemne działo, oprócz celności, która mogła być no troszeczkę lepsza. Mamy też w miarę dobrą mobilność, jak na, uważam, drugi tier jest to wartość dobra. Jedynie do czego się czepiam, oprócz pancerza, który i tak nie istnieje, no to trochę ta celność, mogliby ją minimalnie poprawić. No i penetracja, jakby było tak z 60, byłoby już fajnie. Ale tak to uważam, że pozostałe parametry są na pewno na dobrym poziomie. Wyposażenie jeszcze krótko powiem, ja polecam mechanizm dosyłający, ulepszony system naprowadzenia oraz dział wyborowe. Następnie zmodernizowane moduły, staranny montaż oraz skrzynka z narzędziami oraz ulepszoną optykę, ulepszone sterowanie oraz system dostaw materiałów. Tak jak pamiętacie, kamuflaż dla czołgów lekkich i średnich daje 3% maskowania, więc można sobie dać. Chociaż i tak to jest niski tier, więc raczej go w niego nie zainwestujecie. Ja jednak sobie kolekcjonuję, wolę mieć wymaksowany pojazd. I takim właśnie pojazdem przejdziemy do bitwy. No i po kilkunastu sekundach wyrzucę nas na mapę pustynię, piaski, losowanie z dwójkami oraz trójkami. Mamy losowanie w miarę wymagające, bo w obu drużynach są tylko dwa drugie tiery, co powoduje, że bitwa raczej będzie typowo trzeciotierowa. Jeszcze taka jedna, powiedzmy, wada, która nie jest do końca związana z parametrami, tylko z tierem, no to jest to, że drugie tiery są bardzo rzadkim tierem, co powoduje, że będziecie bardzo długo czekali na bitwy, jak będziecie chcieli zagrać takim drugim tierem. Szczególnie jak gracie Plutony, to wtedy jest bardzo duży problem. Natomiast warto też powiedzieć, że przy takiej konfiguracji, gdzie pierwszych tierów też jest w miarę mało, no to powoduje, że większość bitew może być rzucana na trójki. Oczywiście czasem się zdarzy sytuacja, że wyrzuci was na pierwsze tiery, albo na przykład wy będziecie jedynką rzucani na drugie tiery. Ale ja mówię tak po prostu, że pierwsze i drugie tiery to są tiery raczej zapomniane, mało grywane, tylko przez graczy początkujących, albo jakichś tam ciekawskich osób, które ciekawi jakiś czołg, czy też tych, co robią statystyki, no to wtedy grają. A tak, no to pierwsze, drugie tiery nikt nie gra. Trójki już są jakieś tam tierem, gdzie mogą ludzie grać. To już na pewno jest dużo czołgów, które może zaciekawić.
A o wyższych tierach nawet nie będę mówił. Co natomiast do bitwy, no to już mamy 250 damage'a, strzelamy w M3 Stewarda. I patrząc po wynikach, bitwa powinna być wygrana. Chyba że któryś z tych czołgów zrobi wyciąg. Na razie olewamy tego 10 TP. Trzeba Stewarda dobić. Chociaż teraz zniknął na niego przestrzał. Trochę wychylimy się na 10 TP, pomóżmy tej BT2. Na pewno mamy z nią szansę. Z 10 TP oczywiście. Bo on nie jest na mnie skupiony, ja zaraz się na nim skupię i oddam strzały trochę. My teraz się cofniemy, żeby nie dostawać strzałów od M3 Lighta. To nie jest M3 Steward, tylko M3 Light. Cyk. Ostatni strzał i ginie. Dobra. I dobijamy jeszcze. Czy zdążymy dobić M3 Lighta? Panzer 3 był szybszy. Gościu w ogóle specjalista dostał. No właśnie, to są tiery, na których łatwo zdobyć medale typu specjalista, duży kaliber, opanowany. Szczególnie jak gracie takim twardszym pojazdem. No, dlatego te niskie tiery czasami są ogrywane, żeby sobie właśnie zrobić też medale. Ale zazwyczaj grają tacy gracze mniej zaawansowani albo ci tacy lepsi gracze, którzy po prostu robią statystyki na też niskich tierach. No to tylko w takich sytuacjach możecie spotkać jakichś tam prosów. Ja czasami zagram for fun, albo jak jestem naprawdę wkurzony i mam dosyć, to sobie gram niskimi tierami. Ewentualnie jak mam jakieś tam misje trudne, to sobie też czasami wejdę na niskie tiery. Szczególnie jak mam misję zdobądź oznakę pierwszej klasy, to wtedy sobie szczególnie gram tymi niskimi tierami. A teraz opowiedzmy o wyniku drużynowym. Jeżeli chodzi o nas, no to zadaliśmy w tej bitwie 689 damage'a. Zniszczyliśmy jeden czołg, 57 po asyście, nie jest źle. Oczywiście, tak jak widzicie, wygraliśmy. Udało nam się zdobyć oznakę drugiej klasy, więc nie jest najgorzej. Z zarobków zarobiliśmy 22 370 kredytów. Są to niskie tiery, więc raczej małe koszty naprawy. Można powiedzieć prawie zerowe. I jeżeli chodzi o wynik drużynowy, no to zrobiliśmy najwyższe uszkodzenie, drugie najwyższe uszkodzenia w moim teamie i trzecie ogólnie. A jeżeli chodzi o Exmo, to jest drugi najwyższy w całej bitwie, drugi najwyższy w obu drużynach. Więc jak widzicie, czołg nawet w takiej gorszej sytuacji daje sobie radę. I widzicie, że w lepsze wyniki zrobiły tylko trzecie tiery, a ja dwójką zrobiłem w miarę rozsądny wynik. Więc już możecie pomyśleć, że MS-1 jest czołgiem bardzo fajnym. Ale takie bardziej opisowe podsumowanie będzie za chwilę.
No i co mogę powiedzieć? No MS-1 moim zdaniem jest fajną zabawką, można sobie nią pograć. Jeżeli komuś zależy na statystykach, może sobie też nią statystyki sobie podwyższać. Ale ja raczej nie jestem jakimś fanem tego typu gry. Ja wolę tymi niskimi tierami grać albo po prostu for fun, żeby się odstresować. Albo też gram niskimi tierami, żeby sobie misje zrobić, bo niektóre misje są trochę irytujące, szczególnie jak macie gorszy dzień. Ale wracając do tematu, no to uważam, MS-1 jest fajną zabawką. Myślę, że można nią bawić, robić misje też można w miarę przyjemnie. Tak samo można nią zdobywać medale, robić statystyki. Myślę, że jest to czołg w miarę fajny polecenia. Raczej nie ma jakiegoś tam dużego problemu. No i myślę, że jest to koniec odcinka, nie ma co więcej opowiadać, więc dziękuję Wam za oglądanie materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczki w górę, jeżeli uważacie, że film był dobry. Napiszcie też komentarz, ocencie, czy Wam się pojazd podoba, czy też nie, albo też zaproponować kolejne pojazdy w tej serii. Możecie też zostawić suba na kanale oraz kliknąć w dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych filmów na kanale, albo też kolejnych filmów z serii LOL Tanki. A się z Wami żegnam, do zobaczenia, na razie.